Siemanko, z tej strony LordTV, w tym odcinku gramy w The Sims 4. Po 5 latach wyszła kolejna część. To więc zaczynamy, więc dobra. Okej, to co? Tworzymy Sima nowego, więc... Dobra, to zaczynamy. Okej, 1 FPS, mam nadzieję, że nie będzie aż tak ścinało, więc jak już... Okej. Pozmieniano całkowicie kreator, jak widać, w porównaniu do Simsów 3. Więc okej, to co? Zacznijmy od twarzy może, najpierw. Nagrywam już to trzeci raz chyba nagrywam i wczoraj była premiera. Wczoraj też próbowałem nagrać, ale mi jak widać nie wyszło, bo nie pokazał się wczoraj odcinek. Dobra, to może być, tylko te oczy zmienimy, bo są paskudne. Nie wiem, jak mi się nie podoba chłopie, tak jakieś zombie czy coś. Więcej radości! No dobra. O, te to są dobre, te są dobre, tak, te są dobre. Tylko trochę zmniejszmy może. Dobra, zostawmy takie, tylko kolor zmienimy na zielony. Nie brwi, nie brwi, oczy, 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 oczy. Zaś to skórę. Pomału, pomału. O, są oczy, dobra. Zielony. Zielony będzie dobry. Może trochę ciemniejszy. Więc oczywiście, że długie. Te są chyba dość spoko. A to... Nie wiem, jak to się... To powinno być w krótkich, mi się zdaje, no ale dobra. Mniejsza. Okej, dobra. Chyba te to były. Ja, te są dobre, dobra. Nie będziemy się bawić na serio tworzenie postaci pół godziny, tak jak inne filmiki. Stwórzmy szybko, raz i porządnie. I zaczynamy naszą historyjkę. Ten odcinek będzie się składał tylko z tego, że stworzymy postać i może dom zbudujemy. Więc okej, takie może być, okej, nazwijmy go może. Piotr Kawka, Piotr Kawka, nie, będzie LordTV, oczywiście. LordTV 1. Miałem taką fajną wczoraj przygodę, wczoraj kupiłem dokładnie. I miałem taką fajną już przygodę, bo sobie zacząłem już grać, nie grałem zbyt dużo. Okej, nie będziemy zbyt grubi, może tyle. No, okej. Dobra, nie dodawajmy sobie. Nie, coś tam, ja gruby nie jestem. No, mniejsza. No okej, tylko tą brudkę zmieńmy.
Brudkę, brudkę. Taka może być chyba. Okej, taka może być, nie? Trzeba edycji detali, trochę pozmieniajmy. No, okej, czekaj, odwróćmy. O, o wiele lepiej. Nie, nie, nie. No, tak może być, dobra. Jest okej, nie? Tylko kolczyki mu jeszcze zdejmijmy. Okej, kolczyki, dobra, dodatki. I tak, codziennie nie będzie miał kolczyków nigdy w życiu. Różowe spodnie, o nie, o nie, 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 nie będzie w różowych gatkach chodzić, o nie. Dobra, zmienimy na jeansowe. O, o wiele lepiej. No, nie skończyłem, bo właśnie miałem taką fajną wczoraj przygodę i już zacząłem. Oczywiście wydałem prawie praktycznie 15... Patrz, miałem domek, działkę kupiłem za dość tanio, 2000 czy tam 5000 i kupiłem sobie kuchnię. Bo ja nie patrzyłem na te gotowe pokoje i kuchnię kupiłem i wydałem ponad 15 tysięcy simelonów, czy jak to się tam nazywa. 15 tysięcy wydałem i później wydałem i nie miałem gdzie spać, bo po prostu wszystko wydałem na tą kuchnię. Na kawałek domu, bo kupiłem to najdroższą, bo nie patrzyłem nawet ile mam kasy. I kupiłem sobie najdroższą i później u sąsiadów spałem w kółko. No, się z nimi zaprzyjaźniłem. Z tą pani domu też się zaprzyjaźniłem, a ona... Byłem świadkiem śmierci, akurat z kibla sobie wychodzę pewnego dnia, a tu nagle leży trup i z kosą w śmierci. Jeszcze ją błagałem, no ale mi się nie udało. Nie udało mi się przebłagać śmierci. Skończyło się. Ale zginęłam marnie. No szkoda. Ale na pewno w tym też może się z nią zaprzyjaźnimy. Garniturek, dobra, to wybrane. Okej, bluza może być sportowo. Okej, do snu jakieś tutaj. To nie, dajmy coś bardziej. T-shirt. Dobra, pierwszy lepszy taki będzie, dobra. To może być nawet, dobra. Imprezowe nie będzie w takim, o kurde, w takim czymś, nie? Bogięło cię, stary. Nie, w takim czymś na imprezy mi nie będziesz chodził. Oj, nie, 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 nie. Coś ty, coś ty, coś ty. No, może być teraz jest dobrze. Tylko mu to spodnie na większe, dłuższe dajmy. No, jest gites. No, okej, osobowość, młody dorosły.
Bena Swarbo.
Chód, chód sprężysty, nie? Dobra, zainteresowania. Miłość, nie rodzina, wiedza, czekajcie. Kreatywność, nie wiedza. Okej, ekspert komputerowy. Zostanie ekspertem komputerowym, no, będzie dobrze. Dobra, wybierzmy nasze cechy. Mi się zdaje, że geniusz będzie dobry.
Miłośnik muzyki, perfekcjonalista, nie, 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 ambitny, ambitny może być, towarzyski, kumpel będę miał. I sport może jeszcze aktywny, no i jest ok, no i jest spoko. Żeby nie przesiadywał całymi dniami na kompie, no. To co? To jedziemy. One, więc zacznijmy naszą historię. Może trochę ścinać, no ale w następnych odcinkach może zmienię komputer. Będę na innym trochę. I wtedy możemy tutaj pograć w The Sims 4. Ok, wybierzmy nasz dom. Nie chcę gotowca, bo to będzie za łatwe, a na kodach to jeszcze gorzej. Ok, mamy 20 tysięcy, tak? Tu ile działka kosztuje, czy jak? Aha, tutaj mój TV, tu mój drugi. Widzicie, jacy są podobni? Tylko że ten ma tatuaże. Bo ten na dole w lewym, prawym górnym, dolnym rogu to jestem ja. A ten obok to jestem ja, nie? Jest, jak widać, bardzo duże prawdopodobieństwo. Nawet praktycznie tacy sami udało mi się stworzyć. No, tutaj mam już prawie wszystkie działki zajęte, jeszcze ta jest wolna. To tutaj możemy się wprowadzić chyba. Jeszcze jest drugie miasteczko, no ale to kiedy indziej, dobra. Tak, przeprowadźmy się, zostanie nam 17 tysięcy, no i jest dobrze. Domek stworzymy i na tym się dzisiaj chyba zakończy nasz odcinek pierwszy z The Sims 4. Na pewno będzie więcej, mam tylko nadzieję oczywiście. I tak, po ile jest gra? Gra wyszła wczoraj dokładniej i ja ją kupiłem dość tanio, bo kupiłem CDK-a za 130 zł do Origin. A detaliczna cena na Origin, tak dobrze to powiedziałem? No, nieważne. Cena na Origin jest za 100, 100, 100, 100, 100, 100, 170, tak właśnie. Okej, to najpierw tryb tworzenia może przejdźmy. Tryb budowania, dobra, może trochę ściąć, dobra, okej, mamy, okej. To jak? I ja właśnie, jak już mówiłem, ja weszłem w takie gotowe pokoje i kupiłem najdroższą kuchnię, nie? I później już kasy nie miałem, bo dałem większość na działkę, więc starczyło mnie na mały pokoik z łóżkiem jeszcze i to tyle. Musiałem spać u sąsiadów, raczej przebywać bardziej u sąsiadów, bo nic nie miałem praktycznie. Ciężko było przeżyć, więc taką małą za 1000 będzie dobrze, tak mi się zdaje. Nie będziemy przepłacać nie wiadomo ile. Tak, tak, tak. Okej, tak ją ułóżmy tutaj.
No okej, mamy tutaj już, więc teraz następny pokoik. Niezbędne wyposażenie, tak, kibel musi być. Tutaj możemy zrobić, tak będzie się przechodziło z kuchni do kibla, no trochę dziwne, no ale dobra. Sypialnie, gdzieś musimy spać, nie? Na początek takie będziemy kupować, potem będziemy oczywiście to rozbudowywać, bo na razie nie mamy hajsu. Więc innego wyjścia nie ma. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja chcę jakieś... Dobra, najwyżej postawię sam drzwi. Czekaj, zmienimy te drzwi. Jak to się robi? O. O, dobra, mam. Okej, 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 dobra. Przemienione, dobra. Tutaj jest wszystko ok. Dobra, przejdźmy dalej. A co to jest? Salon, salon, salon. Salon nam chyba na razie niepotrzebny do przeżycia, no ale możemy kupić, nie jest drogi. No, postawmy go tutaj może. Salonik, dobra, może to być trochę takie. Powiększymy go trochę może. Ale będzie dobrze, nie? Będzie dobrze. Może tą ścianę jeszcze, jeśli się da. O, da się, fajnie, pięknie. Dobra, bo chcę salon mieć bardzo duży, jak widzicie. Dobra, jadalnia. Jadalnia nam niepotrzebna, będziemy... Albo dobra, postawmy jadalnię. Okej. Może być, nie? Okej. Gabinet, gabinet, nie, na razie sobie odpuśćmy dzieci jeszcze, na razie nie, na razie nie, na razie nie. Poza domem, nie, na razie nie stać na to. Ogród wspaniałego wesela. Dobra, na wesele, na wesele, chociaż nie wiadomo, nie wiadomo. No, przejdźmy dalej. Okej, to chyba wszystko na razie. Co nam potrzebne do przeżycia chyba. To chyba widzimy się już w następnym odcinku. Ten nie będzie zbyt długi, ale następne będą trochę może bardziej rozwinięte. Już tutaj dachy, dachy, dachy. O, dach kupmy, kupmy dach, bo nasz dom tak szkaradnie wygląda. Może to tak dajmy na bardziej cały ten, nie? Czekajcie, bo ja tego jeszcze nie ogarnąłem. Okej, o. Trochę dziwnie, no ale przynajmniej mamy dach. Nie, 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 zrezygnujemy z dachu, nie? Coś sprzedajmy. Sprzedajmy dach, postawmy jakiś inny może. O, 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 będę miał takie dachy, o. Trochę dziwne, że dachy są darmowe. No mniejsze, o, tak, z takich dachów będzie się... Nie, to też brzydko wygląda. Nie, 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 Nikodem, co ty robisz? Nie, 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 nie. Sprzedaj, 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 sprzedaj. Nie usuwaj mi to natychmiast. Nie, nie to chciałem. Nie, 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 nie. Nie wiem właśnie, jak to zrobić.
No to jak wygląda, to tak wygląda. Nie. Nie. Dobra, dachem zajmiemy się kiedy indziej. Tak, dachem zajmiemy się kiedy indziej. No. Możemy tu postawić taki na razie klimatyzacja, taka klimatyzacja. Widać no tak, klimatyzacja, myślałem, że dobra, jakieś drzewko koło domku. I mamy przepiękny dom, jak widzicie. Na początek będzie dobrze. Nie jest zbyt fajny, ja też to uznam. Tapety nie ma, nic tu nie ma. No ale na pewno wkrótce się to zmieni, więc na pewno za parę odcinków zobaczycie tu gigantyczną willę. Więc to chyba na wszystko w tym odcinku. Więc widzimy się w następnym. Okej, chcę zobaczyć, czy będzie ścinało na tym komputerze. No, nie jest źle, możemy chyba nagrywać. No, jak komuś przeszkadzają lagi, to wybacz. No, to nie jest dobrze, jak są lagi. No, na pewno zmienię komputer. Nie będę na tym... O, mamy, okej, mamy coś tu mamy. To, dobra, mamy ściany. No, dobra, jest dobrze. Tutaj mamy salonik też piękny, no. Przejdźmy do naszego lorda. Więc widzimy się już w następnym odcinku. Narka.